Au, orły. Taka myśl. Przed chwilą rozmawiałem z chuliganem starszym ode mnie. Ja młody dziadek, on taki w średnim wieku. Taki kumaty. Trochę z nim porozmawiałem, czekam na moją ciufcię. No i pytam się go, szefie, czy według ciebie wojna idzie na nas? Ale to pytanie ja zadaję od dawna. Kumatym ludziom zadaję to pytanie. Nie, tak w ogóle badam, co my tutaj w Polsce myślimy na temat, czy idzie, czy nie idzie ta wojna na nas tutaj na Polskę. A jak na Polskę wojna, to patrzymy się na światową. I wiecie, jak na samym końcu to wygląda? To samo pytanie właśnie przed chwilą zadałem. Ja bym powiedział tak, no nie wiem, ja tego nie liczę, ale tak wiele, wiele, wiele różnych osób, wielu różnych osób zapytałem to pytanie. I tak 70-80% mówi, że tak, że może coś być niedługo. Ja się z tym zgodzę. A ta mniejsza część, która mówi, że nie, jak się ich pytam, dlaczego nie? I oni mi tłumaczą w swoich słowach. Ich odpowiedzi są takie trochę słabe. Trochę słabe. Także wszystko wygląda na to, że wojna idzie. O. No i co? Będziemy wojować, orzełki. Au! Przynajmniej, kurwa mać, coś się będzie fucking działo, nie? Au, pozdrawiam wszystkich.